Dzień dobry. Telewizja wPunkt ma zaszczyt przedstawić kolejny odcinek z cyklu Lewy do Lewego.
Lewy do... <laughs> Ja spóźniony jak zwykle.
E, dzisiaj specjalny odcinek, e, bo mamy <laughs> fantastycznego gościa. Piotrek Burczyński jest z nami, a nasz working class hero, czyli dla tych, co nie uważali na angielskim, <laughs> bohater klasy robotniczej. Piotrze, jesteś po wielkim zwycięstwie, zwycięstwie strajku płacowego. Bardzo długo już młodym ludziom zwłaszcza się wydawało, że strajk polega na tym, że chodzimy dużo po ulicy. I okazuje się, że nieprawda, że strajk to jest wtedy, kiedy osiemset osób w Trzemesznie w firmie Paroc zastygnie, powstrzyma się od pracy, wygasi cztery piece i narazi firmę na kolosalne straty. Raptem się okazało, że nie, wasza praca nie jest warta te grosze, co wam płacą, tylko te miliardy, co tracą. A powiedz mi, jak doszło do tego, że przerwaliście pracę, że przerwaliście te trzydzieści lat bez strajków płacowych w naszym kraju?
Sytuacja trochę się rozwijała. Od września rozpoczęliśmy rozmowy z planem zmian dodatku stażowego, żeby pracownicy wraz z wiekiem, z doświadczeniem, z wzrostem kompetencji, pracownicy, którzy budowali ten zakład, rozwijali go, chcieliśmy, żeby odnieśli też sukces płacowy, żeby odczuli też na swoich kwitkach, żeby rodziny też odczuwały to, że, że ta osoba współtworzy sukces ten firmy. No i rozmowy przeciągały się bardzo długo, nie, był, nie przynosiły efektów, pojawiły się mediacje, rokowania, na których też nie, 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 nie posuwaliśmy się do przodu. Doszło do pierwszego referendum dotyczącego strajku ostrzegawczego. Pracownicy mimo sezonu, początku sezonu urlopowego przy, przystąpili do tego referendum. To referendum wygraliśmy. Chwilę później odbył się strajk ostrzegawczy od piątej do siódmej rano. W tamtym momencie nie zatrzymaliśmy linii produkcyjnych, w sensie takich, że nie wyłączyliśmy je, tylko przełączyliśmy.
No bo to są piece, prawda?
Tak, w naszej firmie są dwa, dwie, dwa duże piece elektryczne, które, których się praktycznie w ogóle nie wyłącza raz na pięć lat i są piece szybowe, tak jak w hutach. W każdym bądź razie w tamtym momencie wstrzymaliśmy produkcję, ale piecy nie, nie wyłączaliśmy. Po dwóch godzinach strajku ostrzegawczego pracownicy mogli wrócić do pracy i kontynuować proces bez wielkich uszczerbków. Aczkolwiek chcieliśmy pokazać, że, że jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby walczyć o swoje i że to nie jest walka naszej czwórki, piątki, siódemki, tylko jest to walka całej załogi. I pokazaliśmy. Te rozmowy nie, ta sytuacja spowodowała, że nastąpiło drobne przełamanie po linii pracodawcy. Pracodawca chciał przez chwilę rozmawiać, przedstawił swoje propozycje, ale te propozycje były na tyle małe, tak mało zmieniające te, te, te nasze żądania, że doszło do kolejnego referendum, w którym zdecydowana większość pracowników uczestniczyła, bo, bo sześćdziesiąt parę procent pracowników przystąpiło do referendum, gdzie naprawdę było bardzo mało ludzi w zakładzie. To był szczyt sezonu urlopowego, więc baliśmy się, że, że jest to zły moment. Okazało się, że to nie jest zły moment, bo ludzie nawet będąc na urlopach potrafili przyjechać do zakładu pracy, czasami z odległych miejsc i wyrazić swoją opinię w referendum. Po wygranym referendum chcieliśmy nadal rozmawiać z pracodawcą. Nie było, nie było widać chęci zmiany.
A o jaką kasę się biliście? O jaką kasę?
Ja podam przykład. Pracownik z piętnastoletnim stażem w firmie miał, uwaga, siedemdziesiąt złotych brutto dodatku stażowego. W dzisiejszych czasach siedemdziesiąt złotych brutto myślę, że, że nie jest to kwota, która, która docenia staż i poświęcenie i wiedzę, zaangażowanie pracowników. W chwili obecnej udało się wywalczyć wzrost tego dodatku do kwoty czterystu dwudziestu złotych brutto, więc jest to kilkukrotnie, kilkukrotny wzrost.
Ale to ciągle nie są wielkie sumy, prawda? Więc ten zakład musi być bardzo zyskowny. To jest, mamy hossę na, jeśli chodzi o kwestię materiałów budowlanych. Dlaczego był taki opór ze strony właściciela, żeby dać wam godne pensje? Z czego to wynikało twoim zdaniem?
Moim zdaniem wynikało to z tego, iż pracodawca chciał pokazać, że to on decyduje i że garstka związkowców, garstka pracowników nie powstrzyma ich, że jeżeli nawet dojdzie do, dojdzie do strajku, to, to wezmą nas przysłowiowym głodem, że, że, że po paru godzinach ludzie zaczną się wyłamywać i, i no, no i
No właśnie, to jest kolejne moje pytanie, wiesz, bo, bo wiemy jak...
A to chodziło o to, że kto ma większe jaja, tak?
<laughs> można tak powiedzieć, no generalnie
Ale precedens, tak? Niebezpieczny.
ja powiem tak, my walczyliśmy nie tylko o stażowe, bo, bo poza stażowym chcieliśmy poprawić godność i bezpieczeństwo umów o pracę pracowników z krótkim stażem. Chcieliśmy, żeby pracownicy na umowach terminowych pracowali relatywnie jak naj, najkrócej. W trakcie mediacji, w trakcie rozmów pracodawca stwierdził, że, że potrzebuje pracowników na okres sezonowy i określił, że jest to pięć miesięcy. Więc jeżeli stwierdził, że przez pięć miesięcy potrzebuje pracowników sezonowych, powiedzieliśmy, że okej, dajemy wam sześć. Dalej w trakcie rozmów powiedzieliśmy, rozumiemy potrzeby. Po dwunastu miesiącach dajmy umowę na czas nieokreślony. Te umowy gwarantują albo dają poczucie bezpieczeństwa pracownikom, pozwalają im planować przyszłość i brać kredyty, dokładnie, no, no, związać się z firmą.
Brać kredyty.
A z drugiej strony przekonywaliśmy, że to jest bardzo korzystne dla firmy, bo wykształcenie pracownika kosztuje. Żeby jego praca była efektywna, wymaga to czasu, więc nie pozbywajmy się ludzi tylko dlatego, że, że żeby z, z, ewentualnie zwolnić <laughs> pracownika na umowy czas określonym, trzeba zapytać się związków zawodowych o opinię.
Mhm.
No, jest tylko ta jedna różnica, więc no, uznaliśmy, że, że, że dajmy szansę tym ludziom tworzyć tą firmę, rozwijać ją dalej.
Mhm. A bardzo no, ciężko jest, prawda, chyba zorganizować pracowników do tego, żeby walczyli o swoje. Jesteście wyjątkiem, rozmawiamy z... O, no jest, ja sobie nie przypominam takiego dużego strajku ostatnio, który by zakończył się sukcesem w e, zakładach pracy. Powiedz, co było kluczem tutaj do sukcesu, jeśli chodzi o działalność związkową i do tego, żeby przekonać e, samych pracowników, że warto zaprotestować i warto zawalczyć o swoje.
Bo przecież ludzie na pewno się bali.
No tak. To jest to, co słyszymy najczęściej, nie?
No oczywiście, oczywiście, że ludzie się bali. Trzy, trzy lata temu Siłą naszych związków zawodowych udało się wywalczyć dosyć duże podwyżki dla pracowników. W przeciągu czternastu miesięcy ponad dziewięćset złotych pracownicy dostali wzrost wynagrodzenia, więc to był ogromny, ogromny skok. No i były dalsze oczekiwania, są dalsze oczekiwania, były dalsze oczekiwania pracowników na, na, na właśnie zmianę tych dodatków, bo, bo coraz częściej pracownicy doświadczeni otrzymywali takie same wynagrodzenie jak pracownicy, którzy przychodzili prosto z ulicy do pracy i, i musieli przejść ten etap szkolenia, poznania technologii. No generalnie chcieliśmy, żeby doświadczenie też było.
Mhm. To jest jasne, ale jak przełamaliście ten strach?
Zwłaszcza, że pracodawca zapowiedział, że nie będzie płacił za okres strajku.
No, a tak, to jest legalne?
Tak, tak.
No tak jest w przepisach, niestety, niestety.
No nie, wiesz, znaczy zrobienie strajku legalnego w Polsce to jest chyba trudniejsza rzecz niż wygranie w sądzie z mafią reprywatyzacyjną, mam wrażenie.
No tak to wygląda. No, sprawa, sprawa stworzenia legalnego strajku jest bardzo czasochłonna. No, procedury, które, wszyscy, które trzeba przejść, trwają. I, i tutaj była też obawa, że
No ale ludzie się bali, że nie będą miały ich rodziny na życie, jeżeli za ten okres strajku im się nie zapłaci.
no, no nadal, nadal ludzie się boją, dlatego mamy, mamy wolontariuszy, którzy odpalili tą zrzutkę dla, dla pracowników, bo, bo nadal za okres siedmiu dni strajku pracodawca nie zapłaci wynagrodzenia, więc, więc udało się w porozumieniu wywalczyć jakąś pulę pieniędzy, która, którą podzielimy dla, wśród osób, które brały udział w strajku, ale mamy, mamy świadomość, że to nie pokryje, nie, nie pokryje strat, które pracownicy poniosą. Jest to praca zmianowa, więc, więc jeżeli ktoś, są pracownicy, którzy, którzy brali udział dwie zmiany w strajku, ale są pracownicy, którzy brali pięć zmian w strajku, więc, więc to też różnie, różnie wygląda. W każdym razie na kluczowych stanowiskach mamy bardzo duże poparcie, zresztą w sumie w całej firmie mamy bardzo duże poparcie wśród załogi. Wszyscy oczekiwali, że rozmowy przyniosą skutek.
Mm.
Skoro rozmowy nie przyniosły skutek, doszło do referendum, więc pracownicy powiedzieli, skoro już zagłosowaliśmy, skoro wygraliśmy referendum, idźmy krok dalej, chyba że pracodawca będzie rozmawiał. Nie było dialogu, nie ma dialogu, jest kolejny krok. Kolejnym krokiem było zatrzymanie produkcji.
Czyli wygaszenie piecu.
Jeszcze zatrzymali...
Tak, znaczy doprecyzuję, tak jak powiedziałem, są cztery, cztery piece, dwa piece elektryczne zostały przełączone w tryb wstrzymania, aczkolwiek operatorzy tych pieców też brali udział czynny w strajku. Dwa pozostałe piece były całkowicie wygaszone i, i że tak powiem, nastała ciemność.
<laughs> A gdyby tych pieców nie było, nie moglibyście tym, że tak powiem, zawalczyć i to by nie było na stole, to myślisz, że tak łatwo byłoby tutaj walczyć o, o prawa? Czy jednak ta kwestia tego, że były też kontrowa- mogliście wyłączyć piece, była tutaj istotna w tej, w tej walce?
Rozpoczęliśmy akcję strajkową o dwudziestej pierwszej w środę czwartego sierpnia. O osiemnastej trzydzieści jeszcze mieliśmy spotkanie z pracodawcą. Spotkanie dotyczyło tylko technicznych spraw dotyczących wyłączeń. Pracodawca dopytywał, czy, czy mamy świadomość, że obsługa tych piecy i paru innych miejsc musi być do, zachowana ze względu na bezpieczeństwo i pracowników, i firmy, i potencjalnego przewrócenia procesu do, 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 do startu.
Ile pracodawca, ile firma traciła dziennie na tym strajku, a jaka była łączna wartość waszych żądań w pieniądzach?
Nie mamy takich danych. Wielokrotnie domagaliśmy się informacji, jaką częścią kosztów są wynagrodzenia pracownicze. Tej informacji nie, nie, na, nadal nie, nie uzyskaliśmy, więc, więc nie mamy tej wiedzy, ale mamy wiedzę.
Ale ile oni tracili dziennie?
Wydaje nam się, że ogromne pieniądze. Dziennie z firmy wyjeżdżało około dwustu tirów załadowanych naszymi produktami. My wstrzymaliśmy produkcję, ale to, to są na pewno milionowe straty dziennie, milionowe straty, więc jak ktoś sobie przemnoży przez siedem dni strajku, to myślę, że na parę lat, na parę lat by zabezpieczyło te, te nasze żądania. Więc to nie...
O ile więcej teraz będziecie zarabiać po strajku?
W zależności od pracownika, bo nie walczyliśmy o wzrost wynagrodzeń, walczyliśmy o wzrost dodatku stażowego, walczyliśmy o te umowy na czas, tak, pozbyć się umów śmieciowych i żeby były tylko umowy na czas nieokreślony po
Śmieciowe.
I to wszystko jest wygrane.
czasie. To wszystko jest wygrane. Dwa, wygrane jest więcej, bo wygraliśmy, że dodatek stażowy wlicza się w świadczenia urlopowe, wlicza się w chorobowe, wlicza się w godziny nadliczbowe, jeżeli takie się pojawią, więc, więc relatywnie pracownicy dużo zyskają.
Mm.
Ile dowiemy się po kwitkach, dlatego że w naszej firmie parę lat temu udało się zapisać w regulaminie pracy, że nasze pensje są indeksowane o wskaźnik inflacji, więc to też jest ewenement W wielu, w wielu firmach tego nie ma, my to mamy.
Mhm.
Ale w tym, w tym sporze chcieliśmy, żeby dodać jeszcze jeden punkt. Wzrost wynagrodzeń o wskaźnik inflacji lub wzrost o punkt, punktowo, o ile rośnie najniższa krajowa, żeby, żeby to, co było lepsze dla pracownika, ten pracownik to osiągał.
Mhm.
I to się udało uzyskać.
A, jak, a jaki jest stopień uzwiązkowienia u was? Ile członków załogi należy do związków?
Ilu się zapisało w czasie strajku?
Ja powiem tak, w momencie drugiego referendum, celowo mówię drugiego referendum, było osiemset pracowników. W czasie pierwszego referendum było siedemset sześćdziesiąt pracowników, więc, więc widać, w którym momencie ten sezon urlopowy wystartował. Na siedemset, na osiemset pracowników w Konfederacji Pracy mamy trzystu trzydziestu paru związkowców.
Uuu.
W Solidarności jest tam około stu, stu, stu związkowców.
No to bardzo wysoki poziom uzwiązkowienia, to ponad pięćdziesiąt procent.
No to to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego się udało.
Tak.
Ale czy wy, bo mi się przypomina inny sierpień, ja jestem z pokolenia Solidarności i pamiętam, że jak stanęła, jak stanęła stocznia, to cały kraj trzymał kciuki.
Zabrzmiałeś teraz jak trochę jak...
Oni, wszyscy byliśmy z nimi, ze stoczniowcami. Czy wy się czuliście osamotnieni, czy jednak czuliście jakieś wsparcie społeczne?
Nie, oczywiście wsparcie, wsparcie pojawiało się na zewnątrz. Mam, mieliśmy tutaj kolegów w Sejmie, kolegów z innych zakładów, którzy też wysyłali wsparcie. Na akcji referendalnej mieliśmy delegacje z innych, innych firm, innych zakładów.
Mógłbyś wymienić kilka?
Na przykład Solaris, Solaris, kolega, kolega przewodniczący Konfederacji Pracy w Solarisie przyjechał, wspierał nas, pomagał przeprowadzić referendum.
Hmm.
Gdy zatrzymywaliśmy produkcję, chciał też pomóc dostać się i pomóc chociażby zabezpieczać pod względem bezpieczeństwa pracowników. Nie dostał zgody na, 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 oczywiście nie dostał zgody na wejście na teren zakładu, aczkolwiek nie wiem, czy słuchać, słuchać.
Słuchaj.
Słuchaj, tak.
Aczkolwiek cały, cały czas był z nami. To była pierwsza organizacja, która chociażby wpłaciła na, na zrzutkę i to on pokazał innym organizacjom, on przekonywał, znaczy nie trzeba było przekonywać, ale on dowiadywał się, jak inne organizacje się zachowają i jak widać, Z naszej strony, czyli z Konfederacji Pracy, z O P Z Z-u, widać, że wsparcie było duże i praktycznie ta część, ta część związkowców w Polsce wspomogła. Mamy nawet pomoc od górników z Bogdanki, że też, też nas wspierają, też nam wpłacili jakieś tam środki dla...
Mm. A ile, a ile udało się zebrać w sumie? Na te, ile, to, ile się udało zebrać w tej zrzutce?
Znaczy zbiór, zrzutka cały czas trwa.
Tak.
W chwili obecnej jest sto cztery, sto trzydzieści parę tysięcy złotych, więc, więc no nie jest to mało, aczkolwiek dzieląc na, na, na osoby strajkujące, wiadomo, że to, to, to nie będą jakieś duże kwoty.
No to ładnie. No tak. A jakbyś mógł powiedzieć już, podsumowując naszą rozmowę, jak, jaki jest przepis na udany strajk? Jaki jest w ogóle przepis na udaną walkę o e, swoje prawa? I co byś, jakbyś mógł powiedzieć coś swoim kolegom, koleżankom z innych zakładów pracy, e, jak to się robi po prostu, w dużym skrócie, jakbyś mógł powiedzieć, co tu jest najważniejsze w tym?
Najważniejsze jest determinacja, pilnowanie przepisów. Niestety przepisy w obecnych czasach trzeba dosyć dobrze znać. My wspieraliśmy się tutaj kolegą Grzegorzem, który, który nas reprezentuje pod względem prawnym.
Mhm.
Dalej, no nie możemy, nie zostawi, nie zostawiliśmy pracowników w czasie tym, tego strajku samych, bo to nie był strajk okupacyjny, to był strajk generalny, gdzie pracownicy przychodzili na swoją zmianę do pracy i po tych swoich ośmiu godzinach wracali do domu.
Mhm. Mhm.
Ale my jako trzon, związkowcy, staraliśmy się być cały czas.
Czyli podtrzymywaliście ludzi na duchu, tak?
Ten, ten, ten...
Rozmawialiście.
Tak, praktycznie spędzaliśmy może nie dobę, ale po, po kilkanaście, szesnaście, osiemnaście godzin w zakładzie i krążyliśmy po wszystkich, wszystkich obszarach, żeby porozmawiać, czy ktoś, ktoś ma jakieś inne potrzeby, ktoś się, nie wiem, jednak chce wyłamać.
Mm.
Jeżeli tak, no to powiedzieliśmy, że jest taka możliwość. Znaczy w sensie takim, że, że okej, no zrozumiemy.
No właśnie, czy był moment załamania, takiego kryzysu, kiedy baliście się, że, to się, że strajk się załamie?
Znaczy cały czas obawialiśmy się, że, że, że pracownicy w pewnym momencie uznają, że walczymy, bo walczyliśmy o relatywnie nieduże kwoty, więc, więc to, to trzeba podkreślić, że, że determinacja załogi była ogromna o naprawdę nie, nieduż, niedużo, nieduże kwoty, więc to
Czyli trochę o honor walczyliście też.
tak, o szacunek. O szacunek.
Mm.
Szacunek jest w korporacjach, wszędzie na, na plakatach, w hasłach, ale nie zawsze on się pokazuje.
No tak.
W rzeczywistości.
Słuchaj, to, to ja chciałem to zakończyć właśnie tym słowem. Wielki szacunek dla was.
Podpisuję się. Dajecie przykład innym e, pracownikom w, w całym kraju, więc e, chapeau bas.
Teraz Trzemeszno, potem cała Polska, tak czy nie?
Tak jest.
Generalnie o to, o to, o to chodzi. Powinniśmy zobaczyć, pokazać, że, że o swoje prawa wszyscy powinni walczyć i, i jak ktoś będzie to robił konsekwentnie, to, to, to nie zostanie sam, że, że inni też pomogą.
Jesteście naszymi bohaterami.
Tak jest. Bardzo ci dziękuję.
Dziękujemy, trzymaj się.
Na razie.
Dzięki, pozdrawiam.
<laughs>